Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym dzisiaj porozmawiać o cierpieniach młodego Wertera Johanna Wolfganga Goethego. Jest to, moi drodzy, powieść, która narobiła trochę bałaganu na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku i teraz też po wielu, wielu latach wraca do podstawy programowej, także jeżeli jesteście oczywiście uczniami szkoły średniej po ośmioletniej podstawówce, no i w dodatku w drugiej klasie obecnie, to macie możliwość przeczytania tej, no, swego czasu bardzo, bardzo popularnej i trochę skandalizującej powieści. Przede wszystkim parę słów o Johannie Wolfgangu Goethem, ponieważ jest to jeden z najwybitniejszych pisarzy niemieckich, który zasłynął no nie tylko właśnie cierpieniami młodego Wertera, ale przede wszystkim napisał taki dwutomowy poemat zatytułowany Faust. To on powołał do życia właśnie bohatera, który jest niespełnionym nauczycielem, naukowcem i aby odkryć jeszcze więcej wiedzy, która do tej pory nie była mu dostępna, jest gotów nawet podpisać pakt z diabłem. Także człowiek faustowski to także jest pojęcie stworzone na bazie twórczości Goethego. My natomiast powiemy o cierpieniach młodego Wertera, która to powieść została wydana w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym czwartym. Akcja tego utworu toczy się jakby trzy lata wcześniej i jest to powieść w listach. Listy pisze tytułowy Werter przede wszystkim do swojego przyjaciela Wilhelma. Są także dwa listy do ukochanej Lotty i jeden list do Alberta. Te listy są ujęte jakby w taką ramę, którą rozpoczyna nota od wydawcy i podobnie ta notka od wydawcy informuje nas o tym, co się z Werterem na końcu utworu stało. Z początkiem maja tysiąc siedemset siedemdziesiątego pierwszego roku młody, dość byśmy powiedzieli zamożny mężczyzna nazwiskiem Werter, bo moi drodzy, Werter to jest jego nazwisko, a nie imię, przyjeżdża do małego miasteczka, które nazywa się Wahlheim, po to, żeby załatwić sprawy spadkowe swojej matki. Opowiada Wilhelmowi na początku trochę z rozgoryczeniem o tym, że musiał opuścić miasto i przyjechać tutaj, ale kontakt z przyrodą i poznanie niebawem pięknej młodej dziewczyny spowoduje, że będzie się on w tym Wahlheim czuł coraz lepiej. Mniej więcej po sześciu tygodniach zostaje zaproszony na bal, który organizowany jest przez mieszkańców wsi i tam poznaje piękną Lottę, córkę komisarza książęcego, która jest prawie zaręczona, tak jak mówi sama o sobie. Jest to, słuchajcie, taka scena, którą później można też obserwować w różnych filmach, takie praktycznie zakochanie i miłość od pierwszego wejrzenia. Otóż Werter widzi Lottę, kiedy w otoczeniu gromadki dzieci, które są jej rodzeństwem, kroi chleb. Ubrana jest w suknię z bladoróżowymi kokardkami i naprawdę wywiera na Werterze ogromne wrażenie. Przez kilka tygodni Werter przebywa bardzo często w domu komisarza książęcego, spaceruje, rozmawia z Lottą, czytają te same książki, grają na fortepianie. No, można powiedzieć, że Werter zakochuje się jeszcze, jeszcze bardziej. Niestety około trzydziestego lipca wraca Albert i mimo że jest przyjaźnie nastawiony do nowego znajomego narzeczonej, to dla Wertera ta sytuacja wyraźnie staje się coraz bardziej napięta. Po kolejnych sześciu tygodniach rozterek Werter dziesiątego września decyduje się wyjechać. dwudziestego października rozpoczyna on pracę w takim poselstwie, najprawdopodobniej bowiem jest on absolwentem prawa i mm, próbuje zapomnieć o wszystkich tych wydarzeniach. W lutym kolejnego roku przychodzi do niego wiadomość o tym, że Lotta wyszła za mąż za Alberta i ta wiadomość jak gdyby na nowo rozbudza w nim właśnie takie, byśmy powiedzieli, negatywne odczucie związane z tą niespełnioną miłością. Na tę sytuację nakłada się jeszcze jedna ym, taka niezręczność. Otóż Werter, przebywając na takim przyjęciu u hrabiego C, zostaje poproszony o to, żeby opuścił to przyjęcie, ponieważ wytknięto mu tam jego mieszczańskie pochodzenie. Dotknięty do żywego podaje się do dymisji. W kwietniu wyjeżdża stamtąd. Znowu udaje się na sześć tygodni do zaprzyjaźnionego księcia, ale nie znajduje tam żadnej takiej otuchy w tych emocjach i postanawia przyjechać do Wahlheim, do Lotty i do Alberta. Marzy o tym, żeby poczuć coś i co czuł też ubiegłego lata, żeby doznać takiej przyjemności obcowania i z tą kochaną kobietą, ale też i z naturą. Niestety sytuacja oczywiście uległa zmianie. Lotta nie mieszka już z ojcem, mieszka z Albertem. <clears throat> Mimo że widują się, to jednak ta obecność Alberta mocno tutaj no, koliduje, tak, z pragnieniami Wertera. Werter nie potrafi sobie poradzić z, z uczuciem, które czuje do Lotty, nie potrafi sobie także poradzić z, z tą sytuacją, w jakiej się obecnie znalazł i dlatego postanawia popełnić samobójstwo. Wszystkim mówi, że udaje się w podróż i w zasadzie w, do tej podróży potrzebne mu są pistolety. Wysyła zatem swojego służącego do domu Lotty z prośbą o pistolety, które znajdują się u Alberta. Lotta mu te pistolety wydaje i dwudziestego drugiego grudnia Werter popełnia samobójstwo, strzela sobie w głowę z tego pistoletu Alberta. Niestety Kona prawie dwanaście godzin i umiera dopiero następnego dnia. Zostaje pochowany późno wieczorem, w zasadzie bez obecności kogoś bliskiego i nawet bez udziału księdza, bo w taki sposób wówczas postępowano z samobójcami. Lotta nie bierze udziału w pogrzebie i wiemy właśnie z opowieści nadawcy, wydawcy tej książki, że rozchorowała się, dowiadując się, co uczynił Werter. Pamiętajcie też o tym, że to ona wydała mu te pistolety, więc nie wiadomo, czy Werterowi chodziło o to, żeby w jakiś sposób ją uczynić współodpowiedzialną za swoją śmierć. Trudno to tak naprawdę wyjaśnić. To jest jak gdyby taki trzon opowieści. Z takich wątków pobocznych myślę, że na uwagę zasługuje historia pewnego parobka. Werter otóż poznaje go w maju tysiąc siedemset siedemdziesiątego pierwszego roku. Ten parobek pracuje u pewnej wdowy, w której chłopak zakochuje się. I kiedy ponownie Werter go spotyka we wrześniu, chłopak jest już bardzo, bardzo nieszczęśliwy. Otóż okazuje się, że kiedy wyznał wdowie swoje uczucia, został przez nią i przez jej brata wyrzucony z domu. Ta historia również ma swój tragiczny finał, ponieważ w grudniu Werter dowiaduje się, że parobek zabił, twierdząc, że jeśli ona nie będzie mogła być z nim, to nie będzie mogła być z nikim innym. Ciekawym wątkiem jest również wątek rozmowy Wertera z Albertem, która ma miejsce dwunastego sierpnia tysiąc siedemset siedemdziesiątego pierwszego roku. Otóż dwaj panowie spierają się na temat samobójców, na temat tego, kim jest samobójca i dlaczego popełnia ten czyn. Otóż zdaniem Wertera samobójcy są osobami odważnymi, które w ten sposób pokazują swój bunt przeciwko światu, gdyż w tym świecie nie znajdują po prostu miejsca dla siebie. Albert jest oczywiście zdania przeciwnego, uważa, że samobójcy to, to tchórze. Jeżeli chodzi teraz o to, jakie znaczenie ta książka miała i jak ją można interpretować, to myślę, że tutaj dwa wątki. Przede wszystkim, albo i nawet trzy. Przede wszystkim jest to powieść, która ma takie korzenia związane z biografią samego Goethego. Otóż nasz autor kilka lat przed wydaniem powieści również poznał piękną kobietę, która była narzeczoną innego. Ta pani nazywała się Charlotta Buff, natomiast jej narzeczony nazywał się Kestner. I Goethe, podobno, podobnie jak Werter, zaprzyjaźnił się z obojgiem, żywiąc też, myślę, jakieś głębsze uczucie do Charlotty. Była to sytuacja bardzo nierówna, tak, ponieważ Goethe doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że wszystko, no, jak gdyby świadczy przeciwko niemu, tak, że kobieta ma już wybranego partnera, ponadto Kestner wydawał się taką osobą bardzo stabilną, ma dobrą pracę. Goethe podobnie poznał ową Charlottę na balu, podobnie też przeprowadził różne rozmowy na temat właśnie samobójstwa z owym Kestnerem. Natomiast ta grupa młodych ludzi no, zaprzyjaźniła się bardzo.
Goethe jednak postanowił usunąć się w cień, nie angażować się już, jak gdyby nie, nie, nie wtrącać w to małżeństwo. I jakiś czas po wyjeździe z tego miasta doszła do niego wiadomość, że jego przyjaciel, który nazywał się Jerusalem, popełnił samobójstwo z tego samego powodu jak Werter. Był to swego rodzaju skandal, jak na tamte czasy. Goethe uświadomił sobie, że tak naprawdę coś jest w tej historii wyjątkowego i że warto pisać owe wydarzenia. Cały czas utrzymywał korespondencję z Charlottą i z Kestnerem, informując ich o tym, że pisze taką książkę. Gdy książka się ukazała, Goethe wysłał swoim przyjaciołom trzy egzemplarze. Oni na początku poczuli się trochę urażeni sposobem, w jaki przedstawił on Alberta i Lottę. Oczywiście odnaleźli siebie w tych postaciach. Niemniej jednak później cała ta trój, trójka bohaterów no, dalej żyła w takiej zażyłości, w, w przyjaźni. Nawet Goethe został chrzestnym ich pierwszego dziecka. Niemniej jednak to był jeden z ważniejszych motywów i powodów, dla których ta książka powstała. Goethe oczywiście jako wybitny pisarz wyczuł, że tak naprawdę ma do czynienia z jakimś nowym sposobem definiowania, postrzegania miłości i stąd wziął się pomysł na opis tej historii. I mamy również tu powieść o miłości. Jest to miłość, byśmy powiedzieli, taka preromantyczna, ponieważ no to są jeszcze czasy w Polsce, tysiąc siedemset siedemdziesiąty czwarty rok, kiedy wychodzi ta książka, to są jeszcze czasy oświecenia. Natomiast na zachodzie Europy, szczególnie w Niemczech, rozpoczyna się taki bunt, bunt tego właśnie młodego pokolenia przeciwko normom, przeciwko zasadom dawnego świata. Taki też bunt, byśmy powiedzieli, proromantyczny, romantyczny, który nazywa się, ten, ten bunt i w ogóle ta, taki sprzeciw tych młodych ludzi nazywa się w, w niemieckiej literaturze Sturm und Drang, czyli okres burzy i naporu. Także idealnie Goethe wpisuje się w ogóle w klimaty tamtych czasów, pisząc o człowieku, który owszem, jest trochę nie, nieprzystosowany społecznie, widzi świat przez pryzmat swoich marzeń, pragnień. Z jednej strony kocha oczywiście Lottę, ale tak naprawdę nie walczy o nią, nie robi nic, co mogłoby ją y, skusić y, do tego, by podjęła inną decyzję i zerwała z Albertem. W zasadzie Werter ani razu tego nie rozważa. To znaczy wszystko, co się toczy, to cała zmiana, przeobrażenie tego jego uczucia toczy się gdzieś w nim wewnętrznie. On nie daje temu związkowi szansy. W zasadzie nie wiadomo dlaczego, tak? Być może dlatego, że raczej kocha się w jakimś wyobrażeniu swoim o Lotcie niż, niż w realnej osobie. Trochę jak za chwilę Wokulski w Izabeli. Niemniej jednak został Werter okrzyknięty takim symbolem bohatera właśnie nowych czasów.
Tym bardziej, że no niestety nie poradził sobie z tymi problemami i niestety popełnił samobójstwo. Podobno w taki sam sposób ubrany był Jeruzalem, o czym Goethe wiedział, ponieważ Kestner mu dokładnie zreferował, jak wyglądała śmierć Jeruzalema i Goethe to skwapliwie wykorzystał w swojej powieści. Niestety później wielu młodych ludzi wzorowało się na Werterze i przez Europę przeszła taka fala samobójstw, które no, nosiły właśnie taki znak tego, że dokonały się pod wpływem tej powieści. Między innymi właśnie młodzi mężczyźni popełniali samobójstwo, ubierając się w podobny sposób jak Werter, tak, czy nawet trzymając w ręku książkę Goethego. Dzisiaj w psychologii mamy taki termin jak efekt Wertera, który to opisywany jest jako zjawisko właśnie takiej dość dużej liczby samobójstw spowodowanych śmiercią jakiejś osoby ważnej, atrakcyjnej, lubianej. Jeżeli chodzi o trzeci wątek, czy trzeci taki klucz do przeczytania tej powieści, to jest to także historia o mieszczaństwie, o tym, w jaki sposób ci młodzi ludzie właśnie wychowani w tej warstwie społecznej odbierali świat. No tutaj wspomniałam o sytuacji wyproszenia Wertera z przyjęcia za to, że miał mieszczańskie pochodzenie, ale takie sytuacje naprawdę się wówczas zdarzały. Tak, społeczeństwo niemieckie, które po wojnie trzydziestoletniej znajdowało się w bardzo takiej trudnej sytuacji, właśnie jakby mieszczan obarczyło odpowiedzialnością za to, żeby ten kraj dźwignąć z owego kryzysu. Także ci młodzi mieszczanie niemieccy naprawdę czuli na swoich barkach sporą odpowiedzialność za to, co się, co się stało. A z drugiej strony społeczeństwo jednak było dość skostniałe i nieprzychylne tym zmianom, tak? Czyli co innego, jakby taka odgórna zmiana, a co innego reakcja społeczeństwa. Dlatego też Werter, można powiedzieć, że również jego samobójstwo jest efektem tego, że społeczeństwo nie widzi dla takiej nadwrażliwej jednostki miejsca no, w swoim, w swoim towarzystwie, w swoim gronie. Pojęciem, o, które, o którym również będziecie mówić, to jest pojęcie weltschmerz. Pojęcie weltschmerz, czyli taki ból istnienia, ból, ból świata. Nie zostało to pojęcie jak gdyby wymyślone przez Goethego, tylko pojawiło się we wcześniejszym utworze. Natomiast znowu Goethe jak gdyby wyczuł dokładnie klimat tamtych czasów i wpisał swojego bohatera właśnie w taką tendencję człowieka, który nie widzi dla siebie miejsca, który jest nadwrażliwy, który postrzega właśnie siebie przez pryzmat tego, jak myśli, jak czuje. To jest też bohater, który jest, można powiedzieć, takim niespełnionym artystą. Uwielbia muzykę, sztukę, bardzo dużo czyta, między innymi czyta najpierw Homera, a potem pieśni Osjana i tą lekturą jak gdyby zaraża swoją, swoją kochaną. Ale wszystko zmierza do tego, że on nie widzi dla siebie miejsca w tym, w tym świecie, nie widzi swojego miejsca u boku Lotty, tak? Nie widzi swojego miejsca właśnie w zawodzie, który, który wykonuje. Tak, jest głęboko nieszczęśliwy. Dzisiaj byśmy powiedzieli, że tak naprawdę w jakiejś depresji, melancholii i nikt nie jest mu w stanie pomóc. Co ciekawe, oczywiście Werter ma przyjaciela, tego Wilhelma, do którego pisze listy, ale jest to dość dziwna przyjaźń, Ponieważ po pierwsze Wilhelm cały czas zwraca się do niego per Werter, czyli mówi do niego po nazwisku. Po drugie, Werter też w swoich listach bardzo, bardzo mocno skupiony jest na sobie. Ani razu nie zapytuje, jak czuje się jego przyjaciel, z którym deklaruje, że wiąże go naprawdę silne uczucie. Ten wątek przyjaźni został tutaj potraktowany nieco trochę jako taki dodatek, tak? Werter tak naprawdę nie ma przyjaciół, Werter jest samotny, Werter jest odizolowany od, od ludzi, nie potrafi nawiązać żadnej głębszej relacji. Werter jest postacią bardzo taką zaborczą, bardzo z jednej strony pragnącą miłości, ale nie potrafiącą nic z siebie dać drugiej osobie. Tutaj nie wspomniałam, ale na początku, kiedy Werter przyjeżdża do Wahlheim, to tak naprawdę można powiedzieć, że ucieka. Ucieka od romansu, w który wdał się, po nim zakochały się w nim dwie siostry. Jedna z nich najprawdopodobniej popełniła samobójstwo właśnie z powodu tego nieszczęśliwego uczucia do Wertera. Sposób, w jaki Werter postępuje i funkcjonuje w życiu, tak? Czyli te jego ucieczki, tak? Od problemów, wkrótce niestety go dopadną i, i będzie on sam musiał stanąć przed, przed dylematem, coś zrobić. No i wybierze śmierć, czyli jakby kolejny raz ucieknie, tym razem od, od życia, od problemów. No dziwna jest też relacja Wertera z matką, w której pośredniczył Wilhelm, więc bohater tak naprawdę ma ogromne oczekiwania wobec ludzi, ale sam niewiele tym ludziom jest w stanie dać. No i wątpliwa jeszcze jest jego oczywiście decyzja w momencie, kiedy postanawia popełnić samobójstwo, jak wspomnieliśmy, pisze list do Lotty i w tej Lotcie jakby dziękuję, pisząc, tyś mi te pistolety podała. Nie wiadomo, czy ma na myśli jakąś wdzięczność, chciał Lottę pokrzepić na duchu, czy wręcz przeciwnie, tak właśnie w jakiś sposób uczynić ją winną tego, co za chwilę się stanie. No i Lotta niewątpliwie zareagowała, jakby to, jakby poczuwała się do winy, ponieważ wydawca informuje nas, że obawiano się o jej życie po prostu, kiedy dowiedziała się, że Werter z tych pistoletów się zastrzelił. Słuchajcie, moi drodzy, mamy do czynienia z nowym typem bohatera, tak? To już teraz tak w tym romantyzmie będzie. Zobaczycie, jak pojawią się polscy odpowiednicy właśnie postaci, postaci Wertera. Mam nadzieję, że będziecie tę książkę uważnie czytać i że znajdziecie w niej chociażby elementy właśnie przydatne Wam do, do opisania różnych miłosnych rozterek bohaterów. Natomiast sama jego decyzja oczywiście i to, jak ona zaważyła na losie pozostałych bohaterów, czyli i Wilhelma, i Lotty, i Alberta, no już pozostawiam tak naprawdę Wam do oceny. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku.